Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodu w Twoim domu.
Do 5 czerwca w sali multimedialnej Urzędu w Alei Powstańców Warszawy w Regułach można oglądać gminę Michałowice w obiektywie. Za nami wernisaż wystawy prac Wiesława Kaluszki, fotografa, pasjonata, mieszkańca Nowej Wsi. Inauguracja była nie tylko ucztą dla oka, ale również dla ucha. Pan Wiesław to prawdziwy gawędziarz, którego wspomnienia i anegdoty są niezwykle interesujące.
To jest człowiek, przy którym miło się jest, miło się odpoczywa. Sam kontakt nie tylko z tym, co na kliszy widać, czy co wychodzi z aparatu fotograficznego, ale co wypływa tak naprawdę z człowieczeństwa, z takiej pięknej duszy pana Wiesława jest bardzo cenne. I tutaj dzisiaj, jak rozmawiam z osobami, które przyszło bardzo dużo osób, to słychać, że kontakt z takim człowiekiem jest wartościowy, że on buduje, że to jest, czujemy się po prostu wtedy wspólnotą, czujemy, że mieszkamy w tym samym miejscu, że mamy te same zainteresowania, że się wzajemnie doceniamy i korzystamy z takich kontaktów.
To już druga wystawa Wiesława Kaluszki prezentowana w tym miejscu. Wcześniej podzielił się swoim fotograficznym spojrzeniem na Tatry, które były jego pierwszą pejzażową miłością i początkiem przygody z aparatem.
Nabawiłem się poważnej kontuzji kolana i góry na chwilę musiałem odstawić na bok, a ponieważ cały czas pasjonuje mnie fotografia i obcowanie z przyrodą, to po prostu jeżdżę teraz po najbliższych okolicach moim rowerkiem, który wyleczył to kolano na tyle, że nie muszę operacji mieć i oby tak dalej. No a przy okazji, jak już poznałem tą gminę, a tu jest dużo pięknych miejsc do fotografii, no to fotografuję to, co zawsze lubiłem i podobne klimaty co tatrzańskie, ale te akurat z gminy Michałowice.
Fotografia Wiesława Kaluszki zachwyca grą kolorów i światła. Często powtarzającym się elementem są chmury, które doskonale uzupełniają kompozycję prezentowanej natury.
Złota godzina daje największe możliwości zarejestrowania tych barw, które oko ludzkie widzi, a które przy normalnym świetle są po prostu nieciekawe. Czyli dla mnie wschody i zachody to nie znaczy to, że w dzień też nie fotografuję, ale rzadziej. 90-80% zachmurzenia pod wieczór i rano daje szansę, że to słońce, które jest schowane przez cały dzień za chmury, wejdzie między właśnie horyzont na te chmury i potrafi je oświetlić od spodu. To na te momenty się czeka.
Wystawa ukazuje różne zakątki gminy o różnych porach roku. Mieszkańcy pomimo podpisów bez wątpienia poznają lokalizację na fotografiach. Są to często miejsca, które przemierzają na spacerach, jadąc rowerem czy w drodze do pracy.
Lubię to zdjęcie, na którym jest rower pana Wiesława i ono jest zrobione w centrum Komorowa przy skwerze Młynarskiego. Lubię to zdjęcie dlatego, że to miejsce na tym zdjęciu wygląda bajkowo. Na co dzień przemieszczamy się po nim, jest tam duży ruch, dzieją się tam różne rzeczy, tam jest inne życie, a na tym zdjęciu widać, jaka to jest fajna, piękna przestrzeń. Lubię też zdjęcie z łabędziami zrobione na zalewie, na stawach. Fajne zdjęcie. Myślę, że pan Wiesław miał też szczęście, bo to nie jest tak, że łabędzie są tam zawsze. One tam musiały czekać na pana Wiesława. Także to jest człowiek też, który ma po prostu w życiu szczęście. I lubię to zdjęcie, które jest zrobione na polach w Regułach, takie zdjęcie jesienne z tymi pięknymi chmurami, o których pan Wiesław również opowiadał. Zdjęcie również niezwykłe.
Gminę Michałowice w obiektywie można oglądać w sali multimedialnej urzędu do 5 czerwca. Warta zobaczenia jest też wystawa Magiczne Tatry, która obecnie jest prezentowana na ogrodzeniu Zespołu Szkół w Komorowie od strony Alei Marii Dąbrowskiej.